Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, takim szczęśliwym odcinku, ponieważ dzisiaj, tak, w czwartek, będę przelewał pieniądze na konto, w którym będę mógł w końcu aktywować konto na YouTube'a. Nie, sorry, na YouTube'a, co ja gadam? Tak, tu są subskrypcje, tam macie najnowszych subskrybentów, ee, serwer na farminga. Będziemy nagrywać to na YouTube'a. Co ja robię ze sobą? Czekajcie, na początku wam pokażę sobie. Wysłałem skiny zaległe. Troszeczkę dałem dup tyłka, bo po prostu no, zwlekałem trochę z tym, dlatego że nie miałem czasu za bardzo, ale jak widzicie, wszyscy, którzy wygrali, wygrali skiny. Musiałem jeszcze live'a sprawdzić, kto jakiego skina wygrał, ale mam to ogarnięte, więc yy, generalnie przejdziemy sobie do kanału. Jak widzicie, mój kanał coraz lepiej prosperuje. Cały czas jest plus, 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 plus. Możemy sobie zobaczyć statystyki. Pokażę wam co, nie mam nic do ukrycia. Zobaczcie. Szacunkowe przychody, jak zwykle zero. Jak będą jakieś przychody, to wtedy zacznę to ukrywać. Jak na razie tego nie ukrywam, więc nie mam czego ukrywać tak naprawdę. Widzicie, co najczęściej się u mnie ogląda. Jeżeli jesteście ktoś z tego i tego, tego, tego filmu. O Jezu, to już ma dwieście wyświetleń ostatnio. Fajnie. Więc jeżeli ktoś jest z tych odcinków, to zapraszam do subskrypcji i lajkowania moich materiałów, abyście, aby z was było więcej. Widzicie, cały czas tu jakieś parabola chwilę. O, wyświetlenia miniatur mi spadły. No ale nic. Dobra. Generalnie wchodzę w komentarze, żeby aby sprawdzić, ee, bo tam ktoś się pytał. Kolonia Wola Zabierzowska, to że żeśmy chyba na niej grali. Fajna, duża mapa, ale mi się wydawało, że tam coś było za, za bardzo rozbudowane. Kolonia. Ale jest już gospodarka. Ciężko będzie wprowadzić tak, żeby każdy mógł mieć swoją gospodarkę. Gdzie mamy swoją gospodarkę w tym miejscu. Więc kolonia raczej fajnie, jak sobie gracie na singlu, ale ale, ale czemu ja nie zostawiłem tutaj lajka ani serduszka? Zawsze zostawiam lajki i serduszka pod komentarzami, bo mnie to bardzo cieszy. Zabierzowska, F S, F S dziewiętnaście. Żeśmy na tej grali, na tej mapie, no. Na tej żeśmy grali już. Fajna mapa pod multiplayer, ale poszukajmy czegoś innego. Fajnie, że wam się vlog podobał. W ogóle zapomniałem jednej rzeczy dodać. O tej świnie. Stronka z modami. Obejrzymy tą stronkę zaraz.
Aha, The Hunter to jest. Tu mamy jakieś trade offa. Jeżeli nie wysłałem ziemnior tobie skina, to ci muszę wysłać. Na Discordzie cię zapraszam. No widzicie, to porównywanie przez otwarte nie ma sensu. Takie komentarze są u mnie. Ja z każdych, ja z każdych komentarzy się cieszę. Czemu ja nie, nie daję im tutaj tych lajków cioszów? Zawsze lajcioszki. Lajcioszki są fajne. Fajne są lajcioszki. Ja lubię lajcioszki. Wy też lubicie lajcioszki, nie? Dostawać. Dej skina, dej skina. Siema mordę. To jest serwer dedykowany. To też jest fajny film dla ludzi, którzy chcieliby mieć serwer dedykowany. Jest tam jak go założyć. Marko Krawciarz, fajny Jupiter na podobnym poziomie jak ja, czyli yy, elita światowa. Jezus. Boże jedyny. Mógłbyś dać jakiegoś skina. Ja tyle nie rozdałem. Wow. No odpowiedzi to nie, ale... Nigdy nie daję na odpowiedzi, ale... Dobra. I tam było coś, chce serduszko, czekajcie, nie wiem, trzeba, jeżeli ktoś chce serduszko. Siema, dasz serduszko dwa miesiące temu. Sorry, że ci nie zauważyłem. Czemu? Czasami mi się nie wyświetlają te... te. Bo nominuję cię do brzydki challenge. Przecież ja nie umiem śpiewać. Miało być o farmingu, a my na razie serduszka rozdajemy. Dobra, sezon później załatwię. Więc tak. Tutaj mamy tą stronę jedną, zobaczmy ją. To jest tak, że wysypuje nam pod y, silos. Fajna opcja. Mini Cooper to jest. Papier toaletowy. Co my tutaj możemy sobie zobaczyć? Czekajcie. Ciężarówki i samochody. Man, betoniarka. To jest fajne, taki H D S trochę, nie? Tylko brzydkie kolory ma.
Taki trochę H D S. Samo to H D S. Takiego ogórka można sobie mieć. Podoba mi się. Bo ja tak bardziej troszeczkę realistycznie podchodzę pod... O, fajne kamazy. Szkoda, że nie mamy. Trochę wyglądają jakby stare many albo stary. Deutz. Kamaz, Kamaz, Kamaz. Kamazy to już chyba mam. Na farmingu. To jest fajne. Ciekawe, czy to jest tak ładnie wykonane jak tutaj. O, Audi osiemdziesiąt na feldze fajnej. Ej, ile tu jest fajnych modów na tej stronie. Tu mleko chyba wozi, nie? To jest Skoda? Skoda robiła ciężarówki kiedyś? Alfa Romeo ładne. Oj, przepraszam, że się wam, ale dzisiaj jestem zmęczony. Dlatego tak późno nagrywam. Bo wykończył mnie, robota mnie wykończyła. W domu. I później właśnie tak wychodzę, że jestem bardzo zmęczony. I ziewam na odcinkach. To ja to zaraz pościągnę i zobaczymy w grze, jak to wygląda. Musimy jakieś mapy sobie popatrzeć. Co to jest? Nissan. No. Kolejny Kamaz, ale z fajną przyczepką, powiem wam szczerze. Podoba mi się ta przyczepka. Trochę samochodów musi być. Fiat wyglądał jak Fiat sto dwadzieścia pięć P. Ale nie. No, Żuk. Żuk, przecież to jest ikona polskiej motoryzacji. Jakie tu są samochody. Zomo. I to jest Zol. Zol. Amerykańskie. Żuk. Zamknięta ta. Tipa. Fajne takie są. Musimy sobie takie pościągać dla urozmaicenia gry. Nie? Fiat sto dwadzieścia sześć P na pewno musi być. Nie wiem dlaczego, ale taki sentyment do Fiata musi być. Tyle. Porsche Carrera S cztery V jeden. Ciekawe, jak to wygląda, jak to jeździ. Ale nie otwieram tego, bo to nie, nie, nie pasuje mi pod farminga w ogóle. Jeżeli tobie pasuje pod farminga, napisz to w komentarzu, że chcesz takie Porsche, to ja ustawię, wiesz, cenę za niego półtora miliona. Żeby nie było, że można go kupić na przykład za... Ej, to są fajne samochody. Dobra, idźmy na mapy może, co? Eee, mapa, mapa, mapa. Mapy. Więc tak, to była mapa, widzicie, V dwa.
Nie ma miniaturki mapy, szkoda. Szkoda, że nie ma miniaturki mapy. To jest jakiś, widzę, kukurydza jest, takie typowo amerykańsko trochę. A to? Szkoda, że właśnie nie ma miniaturki, jak mapa wygląda. Czekajcie, a jest tutaj coś takiego? Nie, spróbuję czegoś nowego. Wybierz nowe mapy. Dolina Lubelska, najnowsza wersja. Kakao? Byście to słyszeli. Mama, idziemy na kakao. Przeurocze dziecko. A to? Mapa Morza Bałtyckiego. Czekajcie, musimy zobaczyć, co na YouTubie to wygląda, co? Ja poszukam tego i zaraz wracam do was. Więc sprawdziłem to. Jest od razu kilka pól dla ciebie, dla zielonych, jak gdyby można było to niby sprzedać i zostawić do administracji. Ale coś nie, nie może być, ja bym chciał jakieś puste pole, tak? Puste pola, które trzeba wszystko samemu stworzyć. Od zera. Tylko żeby działki były. Jeżeli znacie taką mapę, to taką przyjmę, czekajcie. Chciałbym właśnie takie, jak gdyby mm, lata dziewięćdziesiąte i tak pomalutku, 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 żeby to każdy się rozwijał, nie? A nie, że od razu wszyscy wszystko mają i... Dobra, ale malutka mapa, co? Zobaczcie, jaka malutka mapa tu jest. Dwa, dwa pola tak naprawdę, trzecie. Tu jest gospodarka i to wszystko. Reszta jest zasłonięta, no to troszeczkę za małe. Fajne, ale takie na małe maszyny. Troszeczkę za małe to jest. Szukamy dalej mapy. Jeszcze było pytanie o cebulową mapę, tak? Jeżeli dobrze pamiętam, mapa cebulowa. dziewiętnaście. Chyba cebulowo. Nie, tutaj nie ma czegoś takiego.
Więc tak jak mówię, w sobotę startujemy z farmingiem, z kolejnym sezonem. Mam nadzieję, że będziesz tam ty i ty i nawet ty. Bo w sobotę próbujemy, patrzymy, jak te mapy wyglądają. Ta mi się podoba, wam powiem szczerze. Ta mi się podoba. Zależy, jak ona jest duża. Tak chodzi mi o to, że wiecie, kupicie sobie na przykład hektar ziemi, tak? I tym ciapkiem sobie tap, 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 zarabiacie na kolejny hektar. Kupujecie kolejny hektar i, i, i tak kolejny i kolejny. Widzicie, tutaj macie pola kolejny, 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 kolejny i w końcu robicie sobie tutaj całe jedno wielkie pole. To, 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 to. Co tam, Monia? Nagrywam. Zrobisz mi? Jest już. Dobrze, idę. Kończę pomału. Przeglądam jeszcze mapy pojedyncze. Mapa w Słowenii wersja. To może być ciekawe. Mówię, chciałbym czystą mapę. Jakbyście mogli poszukać czystej mapy. Takiej, tak jak mówię. Eee, F S dziewiętnaście. Co ja piszę? Dzika mapa. Nie wiem, ja wyszedłem już z tego.
Ocenię mapę jak zwykle. <laughs> I mówicie Riot oceń, bo, bo nie wiem, czy grać, nie? Więc <laughs> oceniam. Yy, ładna tekstura trawy, bardzo fajna. Także okej, co dwa. Pewnie już to widziałeś, bo ci podsłali na, na fejsie.
O, spora jest ta mapa, wam powiem.
E, nie jest to taki, powiedzmy, standard dziewiętnastkowy,
Czekajcie, zobaczcie. I ja już tutaj widzę potencjał.
ale, a, ale, ale jest czytelna, jest zarąbiście czytelna i to mi się wciąż podoba. Są drogi na brązowo, asfalt na szaro, pole elegancko podpisane, nic na siebie nie chodzi. O to dokładnie chodzi. Zobaczcie tutaj. Są pola praktycznie takie same, w jednym rzędzie ustawione i te numerki są pod różnym kątem, co nie?
Ej, podoba mi się ta mapa.
Widzicie? Raz tu, raz tu, raz tu, raz tu. Nie pomylimy się na bank. O to właśnie chodzi.
Bardzo fajna mapa i chyba ją będziemy grać. Ja sobie tylko zobaczę, czy on ma tą samą mapę, co ja chcę. Link do mapy z opisu. Ty, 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 ty. Aha, dobra, to nie jest ta sama mapa, ale na tej mapie będziemy grać. W sobotę. Jak się spodoba, to będziemy grać dalej, a jak się nie spodoba, to będzie w niedzielę mapa wybierana w tych, jak to się mówi. W ogóle w sobotę nie będzie odcinka, tylko będzie live. Wieczorny. Więc warto było czekać te piętnaście minut, żebym to powiedział. Więc ja w tym momencie się z wami żegnam, bo muszę wrzucić wam ten odcineczek jeszcze. Więc w tym momencie na razie dzięki. Cześć!